Podatki płacone przez mieszkańców z tytułu podatku dochodowego od osób fizycznych są jednym z głównych źródeł dochodów gmin. Pieniądze z rocznego rozliczenia PIT wracają do gminy w 38%, wspierając tym samym jej rozwój. Wójt Zbigniew Piątek zachęca do rozliczania się w gminie Piekoszów także tych mieszkańców, którzy nie są zameldowani.
Wiele osób jest, które zamieszkują naszą gminę, a nie są zameldowane, dlatego też ważną kwestią jest, żeby w PIT-cie, który już właściwie zaczynamy rozliczać, miejsce zamieszkania wskazać gminę Piekoszów.
Każda pracująca osoba musi rozliczyć się z dochodów PIT i zapłacić podatek dochodowy. 38% tego podatku trafia do samorządu, w którym jesteśmy zameldowani lub który wskażemy w swoim rocznym rozliczeniu. Aby pieniądze z rocznego rozliczenia PIT wróciły do gminy Piekoszów i wspierały chociażby rozwój infrastruktury, z której na co dzień korzystamy przecież wszyscy, wystarczy, że w naszym zeznaniu podatkowym wskażemy jako miejsce zamieszkania gminę Piekoszów.
Środki, które wpływają do budżetu gminy, na pewno są istotne. Przeznaczamy je w dużej mierze na rozwój infrastruktury. Przebudowujemy drogi, remontujemy, budujemy chodniki, oświetlenie, jak również przeznaczamy te środki na rozwój edukacji. Myślę, że mamy dosyć mocno rozwiniętą na terenie naszej gminy edukację.
A rozliczyć swój PIT w gminie Piekoszów po raz kolejny będzie się opłacało podwójnie. I to nie tylko dlatego, że pieniądze mieszkańców trafią do gminy i zostaną przeznaczone na nowe inwestycje, ale też dlatego, że będzie można ponownie wygrać cenne nagrody. Wszystko dzięki drugiej edycji loterii podatkowej Piekoszów tu się opłaca, która ruszy już niebawem.
Wszystkie osoby, które się rozliczą tutaj w naszej gminie, będą mogli uczestniczyć w loterii podatkowej. Piekoszów tu się opłaca. Będziemy losować nagrody. Kwota, myślę, że tak jak w ubiegłym roku, będzie około 22 tysięcy złotych przeznaczona na nagrody. Główną nagrodą będzie voucher turystyczny na wyjazd wypoczynkowy na terenie Polski, więc myślę, że warto. Kolejnych też będzie kilka, myślę, że takich fajnych nagród.
Z obowiązkowych podatków zapłaconych przez mieszkańców za 2021 rok do gminy Piekoszów wpłynęło blisko 14,5 miliona złotych. To prawie o 2 miliony więcej niż za rok 2020.
Drodzy mieszkańcy, warto rozliczyć się w gminie Piekoszów. Pamiętajmy, że pieniądze z waszego podatku z powrotem wracają do budżetu gminy aż w 38%. Te środki przeznaczamy na realizację kolejnych ważnych inwestycji służących naszym mieszkańcom. Rozliczanie podatku PIT w Piekoszowie to nasza wspólna sprawa.